Został zabezpieczony wyciek substancji ropopochodnej z rury tak zwanej burzówki. Strażacy zabezpieczyli ten wyciek. W tej chwili będzie stawiana zapora w celu niedopuszczenia do dalszego rozprzestrzeniania się plamy oleju i dostępu do rzeki Odra. Na tym dzisiejsze działania najprawdopodobniej zostaną zakończone, ale to tylko i wyłącznie decyzja dowódcy akcji. Została postawiona zapora w celu ograniczenia rozlewiska, wycieku tej substancji ropopochodnej. Będziemy jeszcze wyciągać ten korek z tej rury i na tą chwilę najprawdopodobniej nasze działania zostaną zakończone.
To tyle gazu tam było?
Nie, to jest powietrze. To jest taki dosyć spory korek, który jest napełniony powietrzem. Pod ciśnieniem i teraz puszczamy to powietrze i wszystko.